To nie wyglądacie na zbyt oczytanych. Chyba czytacie bardzo mało Gazety Wyborczej. Nie oglądacie też TVN-u, bo jakbyście oglądali, to byście wiedzieli, z jakim degeneratem macie tutaj do czynienia i byście tu po prostu nie przyszli. Ja przecież to tylko dzieci biję i ciągle o tym powtarzam i zachwalam wręcz takie spędzanie wolnego czasu. I to tylko wtedy, jak mam dobry humor, bo jak mam gorszy, to wrzucam je bezpośrednio kaczkom na pożarcie. A to jest naprawdę śmierć okrutna. Żeby tego było mało, to jak tam piszą, to jestem faszystą, ponieważ Mentzen to nie jest polskie nazwisko, jest niemieckie, a z tego można wyciągnąć bardzo daleko idące wnioski. Żeby tego było mało, stworzyłem świetny program na reformę systemu ochrony zdrowia, polegający na tym, że wszyscy swoje nowotwory macie leczyć u wiejskiej baby. Prezes Korwin korzysta i widać bardzo sobie chwali. Do tego nie warto słuchać tego, co ja mówię, bo to zwykle jest albo żart, albo ja nie wiem, nie pamiętam, nie słyszałem, wyrwali mi z kontekstu. Żeby tego było mało, to jak co chwilę czytam, jestem alkoholikiem, który o zgrozo pije piwo na piwie z Mentzenem i potem jest zmęcony, co jest całkowicie niedopuszczalne. Mam bardzo osobliwe gusta kulinarne. Jadłem ostatnio na przykład hot doga w Międzynarodowy Dzień Psa i to jeszcze na stacji Orlenu, co pokazuje, z kim zamierzam wejść w koalicję zaraz po wyborach. Zresztą ja to tylko hot doga zjadłem, tu moi koledzy to dużo grubiej poszli. I żeby tego było mało, to niektórzy moi byli koledzy mówią, że mam skłonności dyktatorskie i bardzo niemiły jestem i mało ciepły człowiek. Więc sami widzicie, że tu nie bardzo jest co słuchać i lepiej sobie pójść, jeżeli ktoś tu przypadkiem zbłądził i trafił przez przypadek. Przechodząc do głównego wątku. Jak mam nadzieję wszyscy doskonale wiecie, Polską od 18 lat rządzi POPiS. Na zmianę PiS, Platforma oraz PiS. I to, co widzimy dookoła, to, co się stało z naszym państwem, te wszystkie niedziałające usługi publiczne, to jest dzieło wspólne PiSu i Platformy, czyli POPiSu. Jaki jest efekt tych 18 lat? Nie mamy normalnego systemu ochrony zdrowia. Mamy tego monopolistę w postaci NFZ-u, który jest tak dziadowską państwową instytucją, że daje ludziom kij do walenia w szybę, żeby dostali skierowanie do lekarza specjalisty za kilka lat. Nie możemy, nie wolno nam mieć konkurujących ze sobą kas chorych, jak na przykład wolno Niemcom. Mamy mieć państwowego, centralnego monopolistę świadczącego usługi zdrowia wybitnie dziadowskiej jakości. Zresztą nie ma się co dziwić, bo jak mamy tak wielkich ekspertów od zarządzania zdrowiem, jak Mateusz Morawiecki, to lepiej być nie mogło.
Jak brzmi fraszka Kochanowskiego pod tytułem Na zdrowie?
Szlachetne zdrowie, prawda, ile się trzeba cenić, czy jak, a jak, tak, jak osmakujesz, aż się zepsujesz, prawda, czyli wtedy dopiero wiemy, kiedy brakuje nam tego zdrowia, jak ono jest absolutnie kluczowe.
No jest kluczowe, ale w takim systemie dobre nie będzie i nie wygląda lepiej niż znajomość premiera tej fraszki. Mamy również wielką piramidę finansową zamiast normalnego systemu emerytalnego, która sprawia, że tak jak tu stoicie, dostaniecie emeryturę w wysokości 20% swojego wynagrodzenia. Obecnie emeryci dostają emeryturę w wysokości 50 paru procent wynagrodzenia. Dla nas zostanie 20%. Całe życie musimy płacić wysokie składki na ubezpieczenie społeczne, a i tak dostaniemy jakieś grosze, kiedy będziemy na emeryturze. Mamy politykę zagraniczną, która jest jedną wielką kpiną. Polscy politycy, gdy tylko ruszą na arenę międzynarodową, tracą jakikolwiek rozum, tracą jakiekolwiek rozeznanie i zapominają, że mają przede wszystkim dbać o dobro państwa polskiego i o dobro nas, Polaków. I to nasze interesy powinni prezentować, a nie interesy naszych sąsiadów. I są sługami narodu polskiego, powinni być, a nie ukraińskiego.
My jesteśmy do dyspozycji Ukrainy, jej decyzji, jej próśb, jej wniosków w tej sprawie. Jeżeli nasi ukraińscy przyjaciele będą chcieli z tego planu skorzystać, pozostajemy do dyspozycji, podobnie jak w wypadku sojuszników. Jesteśmy tutaj sługami narodu ukraińskiego, jego próśb.
I jak nasi przedstawiciele sami tak mówią, to ciężko się dziwić, że potem Ukraińcy wyciągają z tego tak daleko idące wnioski. Mamy prezydenta, który uwierzył, że jego rzekoma osobista przyjaźń z prezydentem Zełenskim sprawi, że my tu już wszystko załatwimy, że będzie wielka przyjaźń między Polską a Ukrainą i Ukraińcy się rzucą do tego, żeby realizować polskie interesy. Nie, nie rzucą się. Nie na tym polega polityka zagraniczna. Niestety na tym polega polityka zagraniczna POPiSu. Do tego mamy jakiś cyrk zamiast Narodowego Banku Polskiego, zamiast tego banku centralnego. Prezes zajął się głównie stand-upami, poszedł też w street art. Mieszkańcy Warszawy wiedzą, że co jakiś czas jesteście raczeni nowym banerem Narodowego Banku Polskiego, gdzie kłamią na temat przyczyn inflacji albo na temat odpowiedzialności banku za inflację, albo wmawiają ludziom, że inflacji prawie że nie ma. Zresztą pokażę wam, co on mówi na tych stand-upach.
Pan z numerem 7. Czym jest płaskowyż?
Płaskowyż to jest jakieś wzniesienie terenu, jest jakieś strome podejście, potem jest płaskowyż, górki, dołki, ale jest cały czas w podobnym poziomie. I potem płaskowyż się kończy znów stromym zejściem. Jak ktoś chodził po Tatrach czy gdziekolwiek po Bieszczadach, to wie, co to jest płaskowyż.
Tak wygląda konferencja prasowa prezesa Narodowego Banku Polskiego, gdzie tłumaczy, na czym polega inflacja. To jest cyrk, a nie poważna instytucja. Mamy najgorszy w całej Unii Europejskiej po 18 latach popisu system podatkowy. Tak skomplikowany, że nawet doradcy podatkowi nie ogarniają. Jak wchodził Polski Ład, to okazało się, że kancelaria Sejmu musi składać wniosek o interpretację indywidualną, bo nie wie, jakie podatki naliczyć posłom. Pracownicy ZUS-u zajmujący się odprowadzaniem składek innym pracownikom ZUS-u nie wiedzieli, jakie mają płacić składki.